Ale podobnie jest przed każdym spotkaniem, bo walcząc o, o główny cel w tej lidze, w każdym meczu trzeba sobie stawiać za zadanie pokonanie rywala i zdobycie trzech punktów, co, co wcale nie jest zadaniem łatwym, o czym żeśmy się przekonali w tych pierwszych trzech kolejkach wiosny. I jedyne to, co możemy sobie życzyć, to powrót do, do gry, którą w wielu momentach można było zauważyć już w ostatnim spotkaniu z Podbeskidziem, gdzie Legia zaczęła znowu grać dosyć szybko piłką, gdzie graliśmy kombinacyjnie i stworzyliśmy sobie no naprawdę kilka bardzo dogodnych sytuacji, aby ten wynik był zdecydowanie wyższy.
To dobrze, że Górnik ostatnio przegrywa dla pana drużyny?
Ale Górnik przegrywa na własnym boisku. Oni też nie zaczęli zbyt dobrze. Górnik jest to drużyna, która ma tylko trzy porażki, ale te wszystkie porażki zanotowała na własnym boisku. Natomiast na wyjeździe jest to jedyna drużyna, która nie przegrała spotkania. I, i tutaj musimy się skoncentrować na tym, aby, aby tą dobrą passę Górnika po prostu przerwać.
Lubi pan wygrywać z Górnikiem?
Nieźle mi szło z Górnikiem, po, tak powiem. E, tak, nieźle mi szło, ta, tak powiem i, i oby, i oby, oby tak dalej.
A tak osobiście, ja teraz...
Nie, nie, to nie ma co. Do Górnika zawsze będę czuł sentyment, bo nigdy, no nie może być po prostu inaczej. Zbyt dużo, zbyt dużą część kariery spędziłem w tym klubie i to z sukcesami, także no, pewnych rzeczy w życiu się nie zapomina.
Jak sytuacja kadrowa?
No jest dużo lepiej, jest dużo lepiej, bo owszem, Kuba Rzeźniczak czy, czy Marko Schuler już trenują z nami, ale oni mają zaległości, zaległości treningowe. Poza tym, proszę, jaki Dixie w formie, nawet tutaj biega, co rzadko mu się zdarza przed treningiem.
Specjalnie.
Także wygląda to całkiem...
Żeby się nie naciągnął tylko.
Tak, tak, dlatego nie wolno mu sprintować, tylko szybszym biegiem.
No właśnie, cieszy się pan, że Kuba Kosecki nie dostał powołania na kadrę, bo to wtedy kontuzja pewna by była.
<laughs> No nie, nie, nie. Nie, ja zawsze się cieszę, kiedy, kiedy dużo zawodników dostaje powołania na kadrę, to znaczy, że oni pod względem indywidualnym prezentują się dobrze, a to na pewno też świadczy o tym, że, że i drużyna gra, gra dobrze. Przed Kubą wszystko, wszystko przed nim. On ma, ma na tyle dużo umiejętności, że swoją grą wcześniej czy później na pewno przekona trenera do tego, aby te powołania dostawał.
Na odprawie przed Górnikiem na co szczególnie zwraca pan uwagę?
No przede wszystkim to, że, że Górnik jest niepokonany na wyjeździe i to musi spowodować w nas, że musimy być maksymalnie skoncentrowani, yy, zdawać sobie sprawę z tego, że, że Górnikowi niełatwo się strzela bramek, bo poza tym, że nie przegrali, to jeszcze jest to drużyna, która najmniej bramek straciła w naszej lidze. Świadczy to, to o tym, że, że jeśli już przegrywają, to, to przegrywają raczej małą ilością bramek i, i to zwycięstwo nas będzie kosztowało naprawdę nie tylko dużo wysiłku fizycznego, co zawodnicy powinni pokazać w każdym spotkaniu, ale również musimy, musimy zacząć dobrze grać, żeby stwarzać sobie sytuację, bo w innym przypadku nie będzie łatwo o strzelenie bramki Górnikowi.
A znalazł pan już optymalne ustawienie obrony?
No szukamy, szukamy, ale jak sobie przypominam, to od początku mojego pobytu w Legii <laughs> szukamy tego ustawienia, bo niestety jednak y, tych błędów się przyprawiało, y, przytrafiało nam y, dosyć, dosyć dużo. Y, No jesteśmy w dalszym ciągu na takim etapie, że szukamy tego, tego maksymalnego ustawienia, najlepszego, najbardziej pewnego. Y, Nieźle to wyglądało w sumie, w sumie w meczu. W meczu z Podbeskidziem, gdzie Podbeskidzie w pierwszej połowie miało jeden strzał po stałym fragmencie gry, strzelili nam bramkę, jeden strzał z dystansu. No to nie jest zbyt dużo sytuacji, na jakie pozwoliliśmy drużynie przeciwnej. Bramka stracona to naprawdę znakomity spryt Demiana, bo, bo zrobił to bardzo dobrze, strzelił koło ucha Duszanowi, który, który był praktycznie na miejscu, ale to jest bardzo trudna piłka do, do zareagowania w tak, w tak bliskiej odległości od niego. Dobrze się pokazał na prawej stronie Bartek Bereszyński, nie tylko w defensywie, ale w ofensywie też wniósł dosyć dużo. No będziemy szukać dalej. No to w sumie ja, ja mogę wystawiać taką parę stoperów, takich czy innych ludzi na bokach obrony, natomiast no, oni muszą potwierdzić w pewnym momencie, że im się należy to miejsce.
A jeszcze ci nowi zawodnicy chyba nie wnoszą tyle do drużyny, ile można się było spodziewać.
To znaczy ci nowi zawodnicy tak naprawdę za dużo nie grają. Ja jestem zadowolony z tego, co wnosi Barte, Bartosz Bereszyński, bo, bo on gra z tych nowych zawodników najwięcej i to też dlatego, że prezentuje się dobrze. Pozostali no nie grali znowu aż tak dużo, żeby ju, żebyśmy już mogli ich oceniać, czy, czy wnoszą, czy nie wnoszą.
A to chyba zaskoczenie, że właśnie on gra z tych nowych najwięcej.
No ale z drugiej strony jest zawodnikiem, którego można ustawić i na prawej pomocy, i na prawej obronie i, i szukając tego najlepszego ustawienia w obronie, stąd też pomysł na, na Beresia na boku obrony, dlatego on gra więcej. No jest, Jodła jest skontuzjowany, dlatego też nie mógł za dużo wnieść do zespołu. Natomiast jeśli chodzi o, o Brzyskiego, no to nie jest łatwo, żeby wskoczył do składu, gdzie ma naprawdę bardzo silną konkurencję w postaci Kuby Wawrzyniaka czy też Kuby Koseckiego. Dwaliszwili, ja w ostatnim momencie z Podbeskidziem postawiłem na, na zawodników, których znam po prostu o wiele, wiele lepiej, od których wiem, czego mogę oczekiwać, ale, ale Lado na pewno nie przyszedł tutaj, aby być na ławce i, i mam nadzieję, że ten gruziński charakter pokaże w walce o miejsce w podstawowym składzie.
A już pokazuje na treningach? Widzi pan to zacięcie?
Ma niezłe momenty, zresztą jest to zawodnik, który, który powinien strzelać bramki i na treningach wychodzi mu to całkiem nieźle, ale, ale Marek czy, czy Lubo te, też nie śpią.
A jeszcze chciałem zapytać o tych młodych zawodników, to podpisanie kontraktu i to tak jakby, no, potraktowanie ich już pełni jak seniorów, to coś zmieniło ich w zachowaniu? Widzi pan to?
To znaczy powinni już przede wszystkim skoncentrować się tylko i wyłącznie na piłce, bo jednak mimo wszystko wcześniej byli skoncentrowani na tym, aby jak najlepiej wykorzystać swoją szansę, którą, którą dostali i rzeczywiście zrobili to dobrze. Stąd też takie, a nie inne decyzje ze strony klubu, aby tym młodym chłopakom, którzy pokazali się naprawdę z dobrej strony, pokazać im, że my też na nich liczymy, my yy, uważamy, że zasłużyli na przedłużenie kontraktu, a teraz do nich znowu jest yy, piłeczka odbita i oni, oni muszą odpowiedzieć na pytanie, na ile są w stanie rozwijać się, ile są w stanie dać tej drużynie. A ja osobiście z nimi też rozmawiałem na ten, na ten temat, no bo, no bo trzeba sobie stawiać cele. Dzisiaj można powiedzieć, że oni ten pierwszy cel wykonali. Zostać w pierwszej drużynie, podpisać kontrakt z pierwszą drużyną, to już osiągnęli. No powoli, powoli muszą, muszą stawać się coraz ważniejszymi zawodnikami w tej drużynie.
Panie trenerze, wczoraj odszedł trener Stachurski. Czy miał pan okazję spotkać się na tej piłkarskiej karierze, przygodzie?
Znałem, znałem rzeczywiście, no cios, cios, bo, bo dowiedziałem się, szczerze mówiąc, dzisiaj rano i, i niedawno rozmawiałem z Władkiem, z Władkiem, bo byliśmy razem, czyli w, w zarządzie e, trenerów, w Stowarzyszeniu Trenerów i, No nie jest łatwo, nie jest łatwo, gdzie rozmawiasz o takich rzeczach prostych, które na co dzień dzieją się w piłce, w życiu trenerskim. Starasz się jakoś założyć i zawiązać ten związek, żeby w końcu funkcjonował jak każdy inny związek, w tym przypadku trenerski, a, a tu nagle dowiadujesz się, że, że go już nie ma między nami, a, a nic nie wskazywało na to, żeby, żeby był chory.